No cześć, witam w kolejnym fascynującym tutorialu do Photoshopa. Tym razem chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób zrobić sztuczny bokeh, zwany też inaczej duperelami w tle. Do czego to stosować później, to jest zagadka egipska, tak się mówi? Cholera. Zagadka w każdym bądź razie. Ze względu na to, że jest to cholera ładne, fajnie jest umieć to robić, ale do czego to później stosować? No nic, liczę na Waszą kreatywność. Samą technikę w każdym bądź razie warto jest znać i będę ją sam stosował w następnych tutorialach do zgoła innych rzeczy. Jak to zrobić? Przechodzimy do pliku, nowy, wybieramy sobie dowolny rozmiar, ja sobie wybiorę rozmiar mojego pulpitu, żeby ewentualnie sobie później to na tło dać, jak mi się spodoba. Oprócz tego tworzymy sobie jeszcze nowy plik, tym razem o rozmiarze 500 na 500 pikseli i naciskam OK i na tym nowym dokumencie spróbujemy sobie stworzyć nasz nowy pędzel, a właściwie nowy kształt pędzla. Dobra, żeby to zrobić, naciskamy na warstwę i dodajemy nową czystą warstwę. Przechodzimy do zaznaczenia eliptycznego i z wciśniętym klawiszem Shift rysujemy sobie idealny okrąg albo kółeczko, zwał jak zwał. Kółeczko to wypełniamy kolorem czarnym. Żeby to zrobić, możemy albo skorzystać z wiadra z farbą, ale nie róbcie tego, bo robią tak lamerzy. My skorzystamy ze skrótu klawiaturowego Ctrl Backspace, który wypełnia nam zaznaczenie kolorem tła. Polecam zapamiętać ten skrót, bo się cholernie często przydaje. Zmieniam krycie naszej nowo utworzonej warstwy na jakieś 67%, chociaż wolałbym 67,5%, ale w Photoshopie jest to póki co niemożliwe. Tworzę nową warstwę i przechodzę na edycję i obrysuj. Tutaj 15 pikseli może być ok, kolor też czarny, chociaż był czarny, ale chciałem Wam pokazać, jak to się robi. Położenie środek może być i naciskam OK. I teraz nasze zaznaczenie powinno być ładnie obrysowane kolorem czarnym. Na oczywiście odległość, szerokość 15 pikseli. Specjalnie nie usuwałem wcześniej zaznaczenia właśnie po to, żeby można było to od razu obrysować, więc też tego wcześniej nie róbcie. Natomiast teraz zaznaczenie musimy usunąć i zrobię to naciskając skrót klawiaturowy Ctrl D od Deselect bodajże i również ten skrót klawiaturowy polecam zapamiętać. Dobra, teraz naciskamy na edycję i zdefiniuj ustawienie domyślne pędzla. Nazwę sobie ten pędzel jakiś tam. Oczywiście polecam bardziej kreatywnie nazywać swoje pędzle. I przechodzę do wcześniej utworzonego dokumentu o rozmiarze, o który nam chodzi. Musimy wypełnić sobie nasze tło kolorem czarnym i zrobię to po raz kolejny naciskając Ctrl Backspace.
Wybieramy pędzel. Domyślnie, jak dopiero co zdefiniowaliśmy kształt tego pędzla, to on będzie aktywny od razu po naciśnięciu tego pędzelka. Za dużo pędzli w jednym zdaniu, ale niech będzie pędzel. Jeżeli tego nie ma, to przechodzimy sobie do kształtu pędzla i ten ostatnio zdefiniowany będzie na samym dole. Dobra, potrzebuję koloru białego, czyli naciskam sobie na domyślne kolory i zamieniam je miejscami tym tutaj wichajstrem. Tworzę nową, czystą warstwę i prawie że moglibyśmy już pracować, gdyby nie to, że jak teraz nacisnę lewy przycisk myszy i przesunę, to zrobi mi się coś takiego, czego bardzo nie chcę. Żeby tego uniknąć, przechodzimy sobie do okna i naciskamy na pędzel. Otworzy nam się zakładka z pędzlami. Naciskamy na kształt końcówki pędzla i powiększamy odstępy tak, żeby nasz pędzel się na siebie nie nakładał. 200% u mnie będzie ok. Przechodzę na dynamikę kształtu, powiększam wahanie rozmiaru. Przechodzę następnie na rozpraszanie i powiększam rozpraszanie. No tutaj pewnie około 700 powinno być ok, chociaż to oczywiście wszystko trzeba sobie później dopasować do rozmiaru pędzla, którego używamy. I na koniec przechodzę do transferu i tutaj wahanie krycia, o, jest już domyślnie ustawione na 70 i wahanie przepływu też na 70% będzie w porządku. I co nam to zmieniło? Jak teraz nacisnę lewy przycisk myszy i przesunę, to zobaczcie, że robi mi się coś takiego, czyli mój pędzel dość losowo się rozrzuca po całym dokumencie i to jeszcze dodatkowo z różnym kryciem. Ok, ja to cofnę, bo to jest trochę za duże dla mnie. Zmniejszę ten pędzel do jakichś 200 paru, chociaż zmniejszać pędzel można też używając nawiasów kwadratowych i od teraz będę to robił, bo jest po prostu szybciej. Ok, trzeba sobie to trochę, trochę porysować. Na pierwszą warstwę może być tego dość dużo. Ok, przechodzę do warstw. Wybieram filtr, rozmycie i rozmycie gaussowskie. I tą pierwszą warstwę dość mocno rozmywam. Około 30 będzie ok. Tworzę nową czystą warstwę. Zmniejszam odrobinkę pędzel i rysuję po raz kolejny. Trochę sobie poklikam tu i tam. Naciskam filtr, rozmycie, rozmycie gaussowskie i tym razem mniej to rozmywam. Wezmę sobie 10. OK. Tworzę kolejną warstwę, trochę mniejszy pędzelek i po raz kolejny klikamy. No właściwie to ja klikam. Ciekawe, jak się ogląda wideo, jak facet klika. No nic. Jeszcze raz filtr, rozmycie gaussowski. Tym razem sobie to rozmyję na 5 pikseli. Oczywiście kolejna warstwa, trochę mniejszy pędzel. Chyba za dużo tego porobiłem w poprzednich warstwach, najwyżej zmniejszę ich krycie. OK, filtr, rozmycie, rozmycie gaussowskie 2%, 2 piksele, przepraszam. Nowa warstwa i tym razem już takimi mniejszymi troszeczkę, chociaż dam jeden większy, żeby nie było.
Dobra. I ostatnia warstwa, tym razem dam sobie naprawdę duży pędzelek, kliknę tutaj raz i na drugim rogu drugi raz. I to rozmyję również dość mocno. Rozmycie, rozmycie gaussowskie, to nam powinno sprawić, że będzie trochę bardziej przestrzennie. Bo te wielkie kawałeczki będą wyglądały, jakby były z przodu. W porządku. Wygląda to całkiem nieźle, ale jest czarno-białe. Spróbujemy sobie to jeszcze podkolorować. Żeby to zrobić, tworzę nową warstwę na samej górze. Wybieram narzędzie gradient. Na górze naciskam sobie na rozwinięcie gradientów. Możemy skorzystać z tych kolorów, które są już tutaj domyślnie, ale jeżeli nie chcemy tego robić, to klikamy sobie, no ja kliknę sobie w ten domyślny i no właściwie to, o, tak, <laughs> i nacisnę na jego, nie ikonkę, jakiś tam paseczek. Dobra, tutaj możemy sobie wybrać kolory. Jak naciśniemy dwa razy na ten znacznik na dole, to nam się pojawi próbnik kolorów. Ja wybiorę sobie kolor czerwony. Tutaj gdzieś pomiędzy naciskam szary pasek, a właściwie bez paska i się pojawi kolejny znacznik. Tutaj sobie wybiorę kolor fioletowy może, a na samym końcu wybiorę sobie mocno granatowy. Naciskam OK i używam tego gradientu na czystej warstwie, przeciągając z lewej na prawą stronę, chociaż oczywiście można w drugą stronę, ale to jest nienaturalne. OK. Tak, i zmieniam krycie tej warstwy na nakładkę. O, i jest ładny kolorek. Można też oczywiście używać innych gradientów, jak chociażby kulistego. O, i kulisty całkiem nieźle wygląda. Oprócz tego możemy sobie wziąć pędzelek, tylko tym razem już wybrać zwykły, najzwyklejszy pędzel, tylko tyle, że z twardością na 0. Niech będzie sobie duży pędzelek. Ok, i możemy sobie wziąć dowolny kolor teraz. Na przykład weźmiemy sobie jakiś pomarańczowy i po prostu pomalować tam, gdzie chcemy. Jeżeli nie chcemy, żeby malował nam od razu na 100% kryciu, zmniejszmy sobie przepływ na górze na ile chcecie. Ja sobie dam na 30 i będzie można pododawać jakieś tutaj drobne akcenty w innym kolorze. Pomarańczowy jest ok, dam sobie jeszcze gdzieś zielony, jakiś taki ciemniejszy, może z tej strony. Dobra, brzydko z tym zielonym wygląda, ale mniej więcej wiecie, o co chodzi. Coś takiego można użyć sobie jako tapety lub po prostu zamknąć to nie zapisując. To też można zamknąć nie zapisując. Na przykład. Ok. I pamiętajcie, że możecie sobie tworzyć dowolne kształty tego bokehu. Nie musi to być kółeczko, tak jak ja to zrobiłem. Może to być na przykład, jak macie znajomego satanistę, tapeta z pentagramów, z małych koteczków, serduszek, z czego sobie tam chcecie. Liczę na waszą kreatywność. To ja dzięki na dzisiaj i obiecuję, że następny tutorial będzie trochę sensowniejszy i bardziej przydatny. No to cześć.